I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku czy dalej opłaca się inwestować w, w, w kolekcję Anubisa, e, czyli w ogóle w ten souvenir package. Zaraz sobie wszystko wyjaśnimy, bo widziałem, że padło takie pytanie pod ostatnim filmem, więc odpowiadam na nie. Zapraszam Was oczywiście na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie. No i tutaj z moim kodzikiem, czyli z kodem Kebus, odbieracie sobie bonus i dostajecie darmowe pięć dolarów przy tradzie powyżej stu dolarów oraz bonus do depozytu trzydzieści pięć procent. Także naprawdę serdecznie polecam Wam stronę. Zresztą na samej stronie jest bardzo dużo craftów. Strona godna polecenia, ja szczerze Wam polecam, sam z niej korzystam. Link do niej oczywiście macie w opisie, także zachęcam. My dzisiaj przejdziemy sobie do omawiania Anubisa, e, dlatego że ktoś zapytał e, pod komentarzem pod ostatnim filmem. E, także generalnie jeżeli macie jakieś pytania i one są w miarę konkretne, e, to postaram się odpowiedzieć na nie filmem, więc jeżeli ktoś ma jakieś pytanie, to może je zadać, e, a my przejdziemy sobie do omawiania Anubisa. E, znaczy generalnie jeżeli chodzi o wykres, to nie ma co omawiać, dlatego że jest to suwenir, który po prostu istnieje sobie w C S-ie. E, najszybciej z niego raczej nie wyjdzie, więc tutaj z tym bym się nie spieszył. E, jeżeli chodzi o sam jakby package i skiny, e, no będąc szczerym, nie ma tutaj nic e, nadzwyczajnie e, specjalnego. Wpiszemy sobie M cztery A cztery Oko Horusa, bo pomimo że jest to nowy skin i jest on z, no, stosunkowo nowej kolekcji, e, kosztuje tylko trzy koła. E, Znaczy tylko, no wiadomo, to jest kwestia sporna, no dla mnie jak za, jak za takiego skina to jest tylko trzy koła. E, czy wróżyłbym mu jakąś przyszłość? E, no porównajmy sobie na przykład M cztery A cztery Oko Horusa, e, a na przykład A W P Dragon Lore albo A W P Meduzę. E, Okej, no Dragon Lore'a pewnie na rynku nie ma, e, Meduzy też może nie być, no to Fade'a chociażby. E, porównajmy sobie chociażby Fade'a. No moim zdaniem niebo a ziemia. Moim zdaniem niebo a ziemia, gdzie Fade przy wyjściu e, był w okolicach sześciu do pięciu tysięcy. Ja wiem, że A W P Fade'a wychodziła z operacją, więc tutaj rzeczywiście to może być e, trochę, e, no nie, nie chcę powiedzieć dysonans, ale e, no trochę, trochę, trochę różnic może to narobić. E, w każdym razie no dążę do tego, że nie jest to skin jakiś nadzwyczajny, wyróżniający się. Jest to zwykły skin, który gdzieś tam sobie istnieje. Jest parę skinów zasługujących na uwagę, na przykład Glock jest bardzo fajnym. Wiadomo, to jest kwestia subiektywna, więc nie mi to oceniać. Każdy sobie inaczej to gdzieś tam wyobraża. No ale póki co są o wiele lepsze inwestycje niż inwestycja w zestaw kolekcji Anubisa. Chociażby nadchodząca promocja na Paryż, która będzie, wydaje mi się, całkiem spoko inwestycją, aczkolwiek będę o niej informował, dlatego że zobaczymy, jak to wyjdzie ze względu na supply. No ale Anubis jak najbardziej spoko, ale nie teraz. Teraz jest to średnia inwestycja, generalnie odradzam robienie tego teraz, może przyszłościowo, może w przyszłości, wtedy bym się nad tym zastanowił. Póki co raczej odradzam. I to by było na tyle, dzięki wielkie za oglądanie widzowie, trzymajcie się i cześć.